Pierogi też są na pewno bardzo dobre. Kurczę, tak fajnie jest zjeść normalne jedzenie po pół roku.
Mhm.
Wow, ale woda! Tylko podejdę tu na widoczek. Ale wali, nie?
No.
Wow! I witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Indonezji. Z Bali już chyba będzie to ostatni, albo będzie połączony już z kolejnym. Nie wiem, jak to wyjdzie w montażu, nie wiem, ile my nakręcimy, bo generalnie od tygodnia na Bali śpimy pod namiotem i <laughs> dzisiaj stwierdziliśmy, że weźmiemy sobie jakiś nocleg, taki no cywilizowany, normalny pokój, bo musimy doprowadzić siebie do porządku, namiot do porządku, bo ogólnie to fajnie zaoszczędziliśmy, noclegi nas kosztowały tam po sześć złotych za osobę, tak na takim kempingu. Tu akurat nie ma internetu, ale mamy prąd, mamy wodę jedynie zimną i mogliśmy sobie jeździć po wyspie i eksplorować. Tak naprawdę zostawialiśmy tutaj swoje wszystkie rzeczy, braliśmy ze sobą tylko dokumenty. Nic nam nie zginęło, także to jest fajna opcja, bo po pierwsze wyszło nam dosyć to tanio, a po drugie nie musieliśmy tego wszystkiego ze sobą targać. I co, i dzisiaj zjeżdżamy na, na dół Bali, na taki cypelek. Tam już zostaniemy do... W sumie mamy dzisiaj i jutro nocleg. I wylatujemy z Bali, mamy lot rano dosyć, bo dziesiąta, musimy jeszcze motor zwrócić, ale to wyjdzie wszystko w praniu. I co? I zapraszam was też do nadrobienia poprzedniego odcinka, bo jakby w sumie to jest taki vlog i w sumie każdy odcinek jest kontynuacją poprzedniego odcinka, więc kurde z tymi muchami. Naprawdę, tyle ile much jest na Bali, to sobie nie wyobrażacie. I my się widzimy, zaraz wam pokażemy w ogóle nasz nocleg, jak dojedziemy na dół.
Patrz na niego. I przejechaliśmy w taki sposób.
Patrz. Patrz.
Patrz, ten też tak się pcha, kurwa.
Jezu! Dobra. Kurde, jeszcze tu coś wyje źle.
No. Masakra.
Ale Saigon normalnie. Masz flashbacki z Wietnamu?
No.
Dobra.
Jak się tu jeździ. Niesamowicie.
Trochę miał tego, co?
To jest dostawczy motor.
No. Chyba musimy tak jak oni jechać.
No ale ja...
Ara babka.
Dobra, dawaj babka.
No i jesteśmy w naszym pokoju teraz już. E, proszę bardzo, takie eleganckie łóżko. Dawno nie mieliśmy takiego. Widoczek na morze. Tutaj coś się buduje. No to trudno, tam piesek. Łazienka. No, łazienka jest ok. Pokój będzie kosztować nas czterysta pięćdziesiąt tysięcy rupii za dwie nocy, co jest równowartością sto trzy złotych, więc pięćdziesiąt coś złotych za noc. Całkiem spoko.
O nich, będziemy! Lewo.
Wiem, że w lewo, ja słyszałem po prostu.
Ej, patrzcie, Google Maps jedzie przed nami. Będziemy na mapach na Bali.
No.
Fajnie.
No.
Dobra, kto nas znajdzie? Słuchajcie, nie wiem kiedy je aktualizują.
Tak, szukajcie nas na Bali.
Szukajcie nas na mapach Bali. Tak, dobra, słuchajcie, wiecie co? Byliśmy w Kambodży w polskiej restauracji i nie nagraliśmy tego, bo byliśmy chorzy i nie mieliśmy do tego głowy. W Japonii nie poszliśmy, bo mieliśmy za mało czasu, żeby żreć polskie jedzenie. Ale na Bali po prawie trzech tygodniach na Indonezji mamy trochę dosyć ich jedzenia, więc idziemy do polskiej restauracji na pierogi.
Tylko nie mów, że zamknięte.
Otwarta. Całe szczęście. Hello. Idziesz czy nie? O, masz, no polskie książki są.
Hello.
Co oni tu mają? No na pewno ruskie bierzemy.
Uh, can I ask you, can we pay by card? Yes, okay, perfect.
No dobra, to bierzemy które? Ruskie oczywiście.
Pierogi. Pierwsza część naszego zamówienia, czyli bigos i chleb. Taka porcyjka.
Jest osiem złotych.
osiem, no około ośmiu złotych. No pewnie z podatkiem będzie dziesięć, więc tak, niedrogo.
Dobra, słuchajcie, bigos bardzo dobry. I dostaliśmy jeszcze pierogi, też są na pewno bardzo dobre. Kurczę, tak fajnie jest zjeść normalne jedzenie po pół roku.
Mhm. Naprawdę, naprawdę to tak smakuje, takie pyszne.
Coś... Mm, chyba jeszcze jeden bigos weźmie. Tam można wziąć słoik w ogóle u nich.
Aha.
No, będziemy wozić ze sobą.
A porcja pierożków? Hmm.
sześćdziesiąt tysięcy.
sześćdziesiąt tysięcy. Czyli, nie wiem, z trzynaście złotych to jest? czternaście?
piętnaście.
Coś takiego.
No.
No.
Jesteśmy już po obiedzie, trochę gadaliśmy z panem, tutaj jest właściciel. E, I pokażemy wam, jak tu u pana Andrzeja robią się pierogi. Właśnie ręcznie, bardzo ładnie.
O, chłopak zawija.
E, tam są maszyny takie do robienia.
A zupę gdzie? Gdzieś tam z tyłu gotujecie? Tam jest inna jeszcze kuchnia.
Tak, tak, tam mamy tam kuchnię.
A, to jeszcze kuchnia dalej.
A, to oni są tylko zawijają.
No.
No, no, fajnie, fajnie.
No pięknie. W każdym razie robimy jeszcze zdjęcia, będziemy iść na plażę. Tak?
A to jest morskie oko, nie? Dobra, my wyszliśmy już od pana Andrzeja. Jeszcze raz wam polecę, gdyby ktoś był w Bali, to zapraszamy serdecznie do restauracji Pierogi Pierogi. Pan też działa tutaj na y, lokalnym rynku. Tutaj jest festiwal w niedzielę, żeśmy się dowiedzieli. No niestety go ominęliśmy. I w ogóle nawet był tutaj youtuber u niego, Piotr Polo Przywarski, książkę swoją zostawił.
Tak. Niestety tej książki już nie ma, ona pojechała gdzieś do Melbourne'a.
Książka poleciała do Australii. Tak, y, książka poleciała do Australii, także też tutaj był, z tego co się dowiedzieliśmy i jak coś, to zapraszamy właśnie tutaj do pana Andrzeja na pierogi. Bardzo dobre zresztą. Wzięliśmy jeszcze potem żurek, wzięliśmy gołąbki, także cały...
Kurde, jej nie nagraliśmy, ani tego, ani tego.
I nie nagraliśmy, bo się zagadaliśmy z tym panem i jakoś tak ten...
Tak.
No. Oła, kurde, jeszcze znak.
Melanie Pan.
Dobra, jedziemy na plażę, słuchajcie.
Ojejko, ktoś zostawił. Ja wam powiem, że na plaży my to na Bali nie mamy żadnego jakby fartu, dlatego że to już kolejny raz przychodzimy i coś tutaj nie tak. Ta czarna plaża z piaskiem wulkanicznym była tak sobie. Dzisiaj jak już dojechaliśmy, no to już jest odpływ, więc no więc tak to wygląda.
No niestety jest odpływ, no.
Nie wykąpiemy się. Może jutro. Jutro się wykąpiemy, tak? Jutro od rana będziemy jechać na plażę. A tak wygląda plaża po odpływie.
No średnio bym powiedziała to wygląda.
No, trzeba przyjść rano.
Dobra, słuchajcie, chcieliśmy iść na taki amfiteatr słynny na Bali, ale wejście na niego kosztuje pięćdziesiąt tysięcy na wschód słońca, na zachód słońca nie zdążymy już, a głównie po to tu przyszliśmy. Za godzinę są jakieś tańce tutaj ludowe, no i trzeba się oczywiście ubrać w te ich śmieszne ciuchy. Ale i tak nie mamy kasy, Andrzej pobiegł do bankomatu.
Zobaczcie, ile Hindusów. Dobra, wiecie co, spóźniliśmy się na zachód, tam jeszcze są jakieś pokazy taneczne. Gdzie jest nasz motor? A. O dziewiętnastej, czyli za godzinę, ale szczerze mówiąc, jeżeli nie zdążyliśmy na zachód słońca, musimy tam zapłacić, to przyjedziemy tu po prostu jutro. W ogóle mieliśmy problem z wypłatą z bankomatu. Bank zablokował mi konto, ale udało się to już ogarnąć. Nie wiem, co się stało. Więc pewnie będziemy jechać na nocleg i po prostu e, taki króciutki odcinek z dzisiejszego dnia wyjdzie, a jutro dogramy coś. Pojedziemy pewnie na ten, powiedzmy, taki balijski Patong i przyjedziemy może tu wieczorem i tyle będzie z, z Indonezji na, w sumie z Bali. O, tyle będzie z Bali.
Mhm.
Także widzimy się za sekundkę dosłownie. Okej, słuchajcie, mamy kolejny dzień, jedziemy właśnie zaraz na ten amfiteatr. Stwierdziliśmy, że oddamy teraz motor. No wieczorem jeszcze tam pojedziemy w jedno miejsce, wjedziemy na pocztę, ale nie chcemy się jutro z tym męczyć. W sensie mamy o dziesiątej lot, oni otwierają o ósmej trzydzieści. Pan powiedział, że będzie szybciej, ale wiadomo jak to z nimi jest, więc wolimy to oddać dzisiaj yy, i mieć już to po prostu z głowy. Yes? Yeah, yeah, it's okay, yeah. Ale Andrzej pajacował z jedzeniem, się śmiał, o Bali Beli, Bali Beli. I co, Bali Beli?
No i dzisiaj mam mały problem, bo czuję się źle i nie wiadomo, czy mi tak to przejdzie, czy nie przejdzie.
Ciekawe,
Mam nadzieję, że będzie git.
ciekawe od czego, bo jedliśmy to samo.
No.
A ja się dobrze czuję.
No. Nie wiem.
W sensie normalnie, no.
Masz większą odporność może.
No. Ja już swoje odchorowałam w Kambodży, więc teraz owalimy coś.
Tak.
Chili sauce.
Uh, no chili. Yeah, okay, thank you.
And put this noodles enough for you?
Chcesz więcej?
Uh, yes, yes. No, no, it's okay.
Okej.
Thank you.
Dobra. Zaczynamy skromne śniadanie i lecimy na klify. I prosto. Chyba dojedziemy.
Chyba tak. Skoro to taka droga.
No.
Chyba jesteśmy.
No. Dobra, zatrzymaj to. Ty już masz Asia Core, że musisz wszędzie podjechać na motorku.
Tak.
<laughs> Dobra, słuchajcie, tam jest ten amfiteatr, w ogóle o nim doczytaliśmy. Czekajcie, ściągnę kask. Tam jest, tam, tam w tym amfiteatrze, gdzie wczoraj chcieliśmy iść, gdzie wejściówka była płatna pięćdziesiąt tysięcy za osobę, to jest świątynia hinduistyczna i o dziewiętnastej przy zachodzie słońca tam jest jakiś godzinny spektakl tańców jakichś tam tradycyjnych czy ten, ale że jedziemy oddać motor i to jest w sumie dosyć daleko od naszego hotelu, więc Po prostu sobie darujemy.
Ale wali.
Ale przyjechaliśmy na klify, bo właśnie z tamtego amfiteatru widać klify. Że na wschód słońca nie zdążymy, ale wow, ale woda.
No. Tutaj lepsze.
Poczekaj, pokażę wam teraz. Tylko podejdę tu na widoczek. Ale wali, nie?
No.
Wow, patrzcie to!
Wiadomo, czemu to
Wow!
No to ja takie to pierwszy raz widzę.
Kurczę, ale pięknie.
No. Zarąbiście.
<laughs> I te, po, po, bo tam trzeba zapłacić, ale tu jak podjedziecie kawałek dalej, to jest za friko. Tam wulkan widać. Zobaczcie.
Aha.
Widzisz?
Tak.
Przepięknie. Ej, ale jak się poślizgniesz, albo jak kamienie się obruszą, to lecisz po tobie, nie? Ale patrzcie, jak woda się rozbija o skały. Wow! Dlatego tutaj z deskami surfingowymi przyjeżdżają. Się wydaje, że tam gdzieś jest zjazd chyba i można surfingować. Surfować.
Pierwszy raz takie słońce palące tutaj.
No. Ale hipnotyzuje patrzenie tak w tą wodę, co?
Próbować normalnie, no.
Tak, no snurkować byś nie dał rady. Tak jak Francuzy nam mówili, że Bali nie jest zbyt dobre dla snurkowania.
Tak.
Mam tu jeszcze kumpli z, z naszej wschodniej granicy, tej dalekiej. I żółw tam maleńki, taki maleńki żółwik. No znaczy on może był wielki, ale stąd było widać, że jest...
On pewnie duży jest, no ale tutaj stąd pewnie duży.
Tam dalej też pływa. Widzisz?
Aha.
Kropkę czarną?
No.
A tam jakiś śmieć. Tam jeszcze jeden żółw.
Widzisz?
Ale tu dużo żółwi pływa.
No.
Widzisz? Kropkę czarną?
Tak, widzę, widzę, widzę go. Pięknie. On sobie tam macha swoimi rączkami.
No, pływa sobie. O, tam jeszcze jeden, zobacz.
No.
Fale. Bung.
Kurde, oni to mają ciężkie życie, tak szczerze mówiąc.
No. Weź rybki złap w takim tym.
Mają się.
No, patrzcie, słuchajcie, przyjechaliśmy na plażę Uluwatu. Widzę, że tam ludzie uczą się surfować. Będziemy sobie zejść na dół. Wzięliśmy sobie w ogóle lody. Ogólnie dosyć drogie, bo za dwa zapłaciliśmy, nie wiem, prawie dwadzieścia złotych. Jakbyśmy w Polsce lody jedli.
No.
Dobra. No nie, a ja w ogóle nie mam stroju na sobie, więc pewnie pomoczę sobie tylko nogi. Bo chciałam sobie nawet tutaj kupić, bo w sumie miałam w planie kupić nowy strój, bo swój mam od gimnazjum. Ale nie ma nic. Albo były drogie, był normalny strój taki, że do pływania, nie do pozowania półgołą na Instagramie, który kosztował ile? siedemset tysięcy, to jest dwieście złotych.
No.
Za strój kąpielowy. Czujecie to? To w Polsce ja sobie za trzy dyszki na bazarze ogarnę. No a taki właśnie, a taki tańszy był, ale to takie, że całą dupę w nim widać i ja nie chcę w czymś takim chodzić. Bo to niewygodnie w ogóle i jak w tym pływać? Ale zejście, co?
Mhm.
A po klifie w ogóle schodzimy. Patrzcie w ogóle, jakie klimatyczne miejsce. Można sobie wziąć drinka, posiedzieć. To jest to Bali, chyba na które wszyscy przyjeżdżają. Patrz chłopa! Tu chyba nie ma takiej plaży, plaży. Dobra, wiecie co? Już to jest chyba plaża. Andrzej się nie pokąpie. A patrzcie, tutaj w ogóle restauracja z basenem. Wejście tam chyba sto tysięcy widziałam za osobę.
Hmm. No jak leci na desce.
Fajnie. Trzeba kiedyś surfingu też spróbować.
No.
Tylko ja się boję pływać.
Ty snor snorkeling robiła, nurkowałaś, a tutaj się boisz na desce?
Ale ja się i tak boję pływać. Ej, ogólnie jak ta pani by nie powiedziała do nas, w sensie jak nurkowaliśmy, ja spanikowałam pierwsze, jak głowę wsadziłam, ja jej pokazuję, że ja chcę do góry, a ona się mnie pyta, żeby uszy wydmuchała, że wszystko będzie okej. Ja sobie myślę, kurde, no nie o to chodzi, ja się boję po prostu. Ale nie było jak jej tego powiedzieć, bo pod wodą nie można gadać. No i już mnie wzięła.
Kto przegapił, tak, zobaczcie. E, po, wydaje mi się, że dziewiąty odcinek z Filipin nurkowania u Michała. Polecamy.
<laughs> Dobra, my tutaj przez plac budowy przejeżdżamy, słuchajcie.
No, ja, tak.
O kurczę, nie wiedź na to, bo się przykleimy.
Tak.
Nóżka na oponę. Uważaj. Cyk, cyk, cyk. Wow.
Udało się.
No, normalnie.
Tak, przejechaliśmy na taką e, dzielnicę Kuta, to jest taki Patong e, balijski. Dużo, no wszystko w sumie dla turystów, dla turystyczna infrastruktura, więc e, no tak zwykle, ale tutaj chyba nie jest aż tak źle, nie?
No jeszcze nie doszliśmy do...
No tak, zobaczymy dalej.
Ale byliśmy na jakiejś innej plaży i niestety wejście płatne. Na plażę po prostu nie można tak sobie wejść.
Tak. Tak, myślę, że tutaj też trzeba będzie zapłacić, ale... Przy wejściu na plażę taki, nie wiem kto to jest w sumie, jakiś hinduski Posejdon. Ma jakieś widel, widła, cztery ręki, hello.
Hello! Pan, pan chce, żebyś go nagrał.
Nie, nie. I, i coś, i, i, i fale. Dobra, to jednak nie są fale, tylko żółw. Więc dosyć mocny. Wąsa ma takiego porządnego, więc myślę, że chłop naprawdę jest potężny. My tutaj jak zawsze trochę spóźnieni. Dzisiaj trochę mniej w sumie, bo odpływ dopiero się zaczął, ale już tak ładnie nie wygląda jak mogłoby. Chorwacja mi to przypomina.
No mi też właśnie przypomina to Chorwację.
No.
Knajpki tutaj są takie, wiesz, parasole i ten...
Tak.
Kurczę, i znowu na odpływ.
No nic, trudno, idziemy moczyć nóżki. Wchodzimy właśnie, gonimy raczej tą wodę, bo cały czas coraz dalej ona jest.
Ale fajna, jaka przyjemna.
E, cieplutka woda.
No.
Plaża też dosyć taka równiutka i, i, i fajna do, fajna do stawania, wiecie, bo twarda taka, bo czasem zdarza się, jak na Siquijor mieliśmy taki dosyć e, błotko, tak, no.
Łatwo takie.
A zwłaszcza po odpływu, to tam już w ogóle. Plaża ta była darmowa, pierwsza plaża darmowa, no oprócz tej e, w głąb wyspy, gdzie byliśmy na e, plaży z wulkanicznym piachem. E, no i stąd się żegnamy, jutro wylatujemy z Bali. Dzisiaj jest ten ostatni odcinek z Bali. Proszę pisać komentarze, proszę subskrybować i do zobaczenia.